Na dzień dzisiejszy wydano dwadzieścia dwa tysiące czterysta dwadzieścia dwie karty, więc jest to naprawdę sukces niebywały. Nie spodziewaliśmy się, że aż tak duże będzie zainteresowanie tym produktem. I mamy stu dziewiętnastu partnerów. Partnerów, czyli podmioty gospodarcze, które również po okazaniu Kołobrzeskiej Karty Mieszkańca świadczą usługi bądź sprzedają towary z bonifikatą.
Kołobrzeska Karta Mieszkańca działa od dwa tysiące dziewiętnastego roku, a w ramach programu tworzony jest system zniżek, ulg, preferencji i uprawnień.
Od programów polityki zdrowotnej przez bezpłatną opiekę w przedszkolu, ulgi w dostępie do instytucji kultury, czy też Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, parkowanie w miejscach, gdzie są strefy parkowania. Mamy ten abonament mieszkańca, który nam też daje możliwość tańszego parkowania. Przygotowujemy oczywiście już w programie wyborczym kolejne propozycje, ale o tym będę mówiła później, więc jestem przekonana, że ta ilość użytkowników wzrośnie do czerwca na pewno.
A od pierwszego czerwca z Kołobrzeską Kartą Mieszkańca będzie możliwy darmowy przejazd komunikacją miejską. Wnioski o kartę można składać w Urzędzie Miasta oraz na stronie w w w kropka k k m kropka kolobrzeg kropka p l. Tam też można znaleźć wszystkich partnerów programu.
Chciałabym docelowo, żeby wszyscy mieszkańcy korzystali z tego produktu, bo wszyscy mieszkańcy dokładamy się i budujemy tą stronę dochodową budżetu, a tym samym mamy prawo do tego, żeby skorzystać później z tego dobrodziejstwa, jakim jest właśnie ulgowe, na przykład usługi i świadczenia, które są przygotowane przez nasze miejskie jednostki, ale również, tak jak powiedziałam, przez tych stu dziewiętnastu, przez tych stu dziewiętnastu przedsiębiorców.